Dzisiaj na pewno nie będzie dużo ludzi, bo pogoda jest taka dziwna, ale i tak zawsze warto zajrzeć.
Dalej, dobrze? Nie będę teraz chodził, bo się za bardzo denerwuję, wiesz? Przyjdzie tata, to jedno
Takie ładniejsze rzeczy, bo tutaj
O, a co to jest to czarne? To czarne?
Już.
To jest jeszcze chyba takie PRL. Ale pachnie jeszcze, nie?
Tak samo to on robi. Ten herb Gdańska. Ten herb Gdańska to on robi. Tam złoty.
A Piotr jest teraz w domu? A kiedy on będzie? No to teraz za tydzień przyjedzie z Czechą.
150, 240. Kupiłem synowi, może pan cenę sprawdzić nawet na eBay. Z eBaya kupiłem. Japońska firma.
Aha.
No, ja 15, to jest 60.
Ja lubię lawendę. Taka jest pani za 10 zł. Nie, ja już takie szarości mam.
Karol, mały smrodzi.
To jest na ładowarkę, nie? Karol się na tym zna. Daria. 10 zł. Chyba ja się zahaczyłam, wiesz?
No ale awaryjne jakby były, to one powinny mrugać, kuźwa, one nie mrugają, nie?
No ale ma blokadę ogólnie, nie? Nie ma awaryjnej, drive.
Dobra, to jedź po domu, bo może za chwilę.
Ale ja nie rozmawiałam jeszcze z Pawłem, więc nie wiem.
Pompa w Rumi na
Przy Starym Dębie na Starowiejskiej, naprzeciwko poczty, tam przy rzece. Oni mają wszystko w takim stylu wytrych, starej syrenki, zrobione kanapy i tak dalej, żeby nie chcieli wstawić do siebie.
Nie chcieli sobie wstawić, bo jak to jest 1 do 2, to oni zmieszczą to i mogliby oni sąsiadki.
Bo oni mają połówki.
Dzisiaj nie ma pogody na poszukiwanie skarbów na takich targach. Mało ludzi, ale coś tam się udało kupić dla siebie, taniego. A to zaczęło trochę padać. Nie wiem, gdzieś bym się jeszcze wbił. Mam dzisiaj trochę więcej czasu. Tam też jest jakiś opuszczony cały dom. Tu po drodze znalazłem taki domek. Opuszczony. Ale nie wiem, czy otwarty. Jo, otwarty. Tylko kurde, nie wiem, czy mam maseczkę, bo nie chce mi się bez maseczki wchodzić. Może być nasrane albo coś. Najpierw tutaj się rozejrzymy na podwórku. O, tu trzeba uważać, tu są jakieś doły. No, zobaczymy tutaj. Widzę, że tu jest jakaś ścieżka.
Jakiś garaż. O, tam jest jeż. Zdechły. Też coś starego. Tylko ogólnie ja nie wziąłem latarki, będę musiał telefonem świecić. Ja nie lubię tak telefonem świecić. O, fajne tabliczki z PRL-u. Piła i heblarki bez osłon grożą kalectwem. Oszczędzaj każdą kroplę paliwa. Z kropli powstają tony. To ogólnie dobre hasło. Dobra, co jeszcze tutaj by było fajnego? A garaż fajny, taki nowszy. Widać? Drzwi fajne, stare. Na pewno przedwojenne. Klamka. No ładna klamka. Taka 100% Art Deco. A najlepsze jest to, że to wszystko za jakiś czas będzie zburzone i to pójdzie wszystko w kibel. Tu jest jakaś toaleta. Czy co to jest? Nie, chyba jakaś toaleta. Dobra, zobaczymy tam dalej. Było jakieś stare skrzynie do prądu. Nie wiem, czy tutaj jeszcze dalej da radę iść. Chyba da. O, buda sama. Jakaś skrzynka amunicyjna chyba. Co tu jeszcze mamy fajnego? Tu zobaczymy, co jest. O, to była jakaś klatka. A tu mi się nie chce wchodzić, bo tu jest pełno pajęczyn. A tu była jakaś chyba klatka dla zwierząt. Tutaj o, jakaś świnia była albo coś. Jakiś taki chlewik. No, ale pajęczyn tu jest pełno. A jestem akurat dzisiaj tak ubrany słabo, że mogę się pobrudzić. Ale za bardzo mi się nie chce. Tam też jakaś klatka do jakichś, nie wiem, lisów czy do czegoś.
No, taki duży teren nawet. Nawet bardzo duży teren. Dom też ogólnie bardzo duży. Nie wiem, czy tam zajrzę, ale raczej zajrzę, jak jest otwarte. To taki urbex, można powiedzieć. Urbex z elementami poszukiwania skarbów. O, jabłka. Jabłka ładne są. A nie będę jadł w sumie, może później. Z poszukiwaniem skarbów urbex, ale taki wiadomo, że ja tam nic nie będę brał, bo nie wiem, do kogo to należy. Musiałbym się zapytać, ale też ja nie jestem dzisiaj tak przygotowany, żeby to coś, jakieś skarby znaleźć mogę, ale ja to zostawiam. Jakiś domek. Nie wiem, czy tam ktoś nie mieszka w tej połowie, ale nie, chyba nie. Tu taka szopka jakaś. Jakiś stary komputer, ale sama obudowa. A tu trzeba uważać, bo to może runąć. Ale jeśli chodzi o skarby, to jest potencjał. Tutaj to już chyba ktoś mieszka inny. Tam jest już chyba kogoś innego podwórko. Tam nie będę łaził. Dobra, idziemy zobaczyć do tego domku. Tu muszę latareczkę włączyć. Ale duża chata jest. Nawet. I taka stara, można powiedzieć.
Lampa fajna. Metalowa. Tu jest kibel. Nawet duży. Tu też ładna lampa. Z PRL-u ładny klosz. Też by się nadał jeszcze. Jakby ktoś chciał. O, tu jakieś fajne schódki. Tu jest wyjście chyba. Na zewnątrz. Chyba jakaś szafa była. Dobra, zobaczymy tu do góry. Fajnie to wygląda, takie schódki. Stary karton. Tu też jakiś żyrandol stary. Ale już taki chyba lepszy. Szklany. O, tutaj też coś było. Stary żyrandol. Na przykład taka lampka. Space Age, PRL, lata 60., 70. Co tu wisi? Ktoś ma za 400 zł tą lampkę tutaj wystawiony. I tak mniej więcej po tyle takie lampki są. To też jest ciekawe. Nie wiem, co to były, jakieś świeczniki czy coś. I tak to jest z takimi przedmiotami, że ludzie nawet nie wiedzą. Dlatego ja zawsze patrzę na lampki. Raz w jednym domu znalazłem, ale już w takim do burzenia, lampkę. O, tu też są jakieś żyrandole. Możliwe, że też by były w cenie, tylko to jest akurat już pęknięte, to tam się nie nadaje do niczego. W takim domu raz znalazłem lampkę do burzenia, takim już przed tym, jak już budowlańcy tam wchodzili ze sprzętem. Za chyba 300 euro. Coś takiego. Dobra, to chyba nic dalej nie ma. Może tutaj jest otwarte. Bo tu trzeba zaświecić.
Też jakiś żyrandol, ale to jest trochę nowszy. Tabliczka, to jakiś zakład musiał być. Zakład czynny w godzinach. Nawet fajna. Lodówki nie otwieram. No a tak to nic nie ma. Jest tylko połowa domu. Połowa domu, a z zewnątrz on wygląda jak ten. Szkoda, że piwnicy nie ma. Może jest tu gdzieś wejście, jeszcze zobaczę. Idziemy dalej, tam jeszcze zerknąć. Za jakiś czas, jak będę przejeżdżał, to tutaj sobie zajrzę, bo na razie tu jest wszystko zamknięte. Może za jakiś czas, jak to, nie wiem, czy to będzie burzone, czy remontowane, ale może za jakiś czas będzie tamta druga połowa otwarta do zwiedzania. Ktoś to może otworzy, chociaż tam tak widać, jakby tam już ktoś łaził. Nie wiem, może jest z przodu otwarte. Jeszcze zobaczę z przodu, ale tak ogólnie to dzisiaj mi się nie chce już. I jak będę przejeżdżał, to tutaj sobie zajrzę, czy jest druga strona otwarta. Tu jeszcze sobie zobaczę, bo akurat było otwarte. O, ładny plakat. Taki plakat bym sobie wziął. Trochę zblakły. Tu jest Porsche plakat. Tylko ja muszę przypiąć rower, bo ja tak go zostawiłem. Rower i plecak. Jeszcze ktoś mi ukradnie. Chyba że tak szybko zobaczę. No tu jakiś żyrandol. A tu jest też fajna lampka. Tu jakieś śmieci. O, wieszak. Ale bez napisów. Tu nic nie ma ciekawego. Szafka. Szafka też nic nie ma. Kibel. No i to jest to wejście. Tędy też ciężko się będzie dostać do góry. Do góry jest, tam się wychodzi i się wchodzi od zewnątrz. Tak to nic ciekawego nie ma.
Co to jest? Stretch. Dobra. Dzisiaj tak mało ludzi było na tym targu, że aż to się czułem taki, jak to powiedzieć, nie, taki niedosyt czułem. Dlatego musiałem jakiś urbex zrobić, jakiś domek znaleźć albo coś, albo jakąś wystawkę. Tak to jest z tym hobby. Takie klawiaturki się trafiły. Ta już widzę, że jest zajebista. Optimusa, naszej polskiej firmy. Tylko kabel ktoś urwał, ale ją będę brał. Tanie. Tą też wezmę. To wszędzie kable są poobcinane. To nie, to nie. A to? Jakiś modem. Zasilacz. Jakiś głośnik, o. Ale tylko jeden. Jeszcze jeden jakby był, to bym sobie wziął. Szkoda, że nie ma drugiej takiej kolumny, bo one nawet są w cenie. Jakby była para. Nawet po drodze coś się trafia. Nie, te klawiatury Optimusa i na przykład Adaxa. To są kolekcjonerzy, co zbierają. Tam jeszcze zobaczymy. Są kolekcjonerzy, co zbierają właśnie Optimusa i Adaxa rzeczy. One są nawet w cenie. Dobra, tu nic nie ma. Kiedyś taką obudowę miałem Adaxa. To samą obudowę chyba za 500 zł. Coś około tego sprzedałem. I mówię Adax i Optimus. Optimus to była dobra firma. Adax chyba do teraz jeszcze tam coś robi, a Optimus to państwo nasze zajechało Optimusa. Można sobie historię poczytać.
Optimus S.A. Była to polska firma z siedzibą w Bielsku-Białej, założona w 1988 roku przez Romana Kluskę. Zasłynęła jako jeden z największych producentów komputerów osobistych w Polsce w latach 90. XX wieku. W szczytowym okresie dostarczała tysiące komputerów miesięcznie, m.in. do szkół i urzędów. Firma była też pionierem w dziedzinie edukacyjnych multimediów. W 2000 roku działalność Optimusa została zakłócona przez aferę podatkową, która doprowadziła do wycofania się Kluski z firmy. Choć później został on uniewinniony, firma nie odzyskała już dawnej pozycji. Dziś komputery Optimus z lat 90. uznawane są za kolekcjonerskie i poszukiwane przez miłośników retrotechnologii.
Dobra, pierwsza kaseta, Cube, 5 zł, Ring, The Ring, krąg, jedynka. Te akurat za piątkę to jest Ring, jedynka, dwójka, Cube, wtedy za dyszkę te kasetki, całe nowe. Też już mam trochę ich, chociaż nie wiem. Tutaj mam dwie, jeszcze gdzieś mam w kartonie, ale jak są takie całe, to zawsze biorę, zafoliowane, bo już niedużo ich zostało. Chyba że kiedyś może będą jeszcze produkować. Za te dwie dałem 10 zł, nowiutkie. I teraz tutaj po drodze tą klawiaturę. To jest zwykła Unikey. Kabel jakiś złomiarz uciął, ale to tam nie jest żaden problem. To można z innej rozwalonej przełożyć. I ta tutaj klawiaturka Optimusa. Ale to tak po drodze się trafiło, jak jechałem. Nawet nie jest żółkła. Ja gdzieś jeszcze mam taką. A teraz jak na targu, na jarmarku dominikańskim, to typ miał, ale to jest już kosmiczna cena. Nie wiem, czy za tyle on by to sprzedał. Wątpię. Chociaż może ma tam jakiegoś, nie wiem, znajdzie może jakiegoś tam, że tak powiem, jelenia. Ale miał Adaxa, klawiaturę za chyba 5 stów. Tylko mówię, to było w jarmarku. A taka Optimusa, ogólnie jest ciekawa historia z tą firmą Optimus SA, to jest polska firma. Optimusa teraz to klawiaturka, no to pewnie kiedyś to tam z 5 dyszek, stówę, 45 zł w 2018 roku. No to teraz to musi być 109, też zeszła w 2020, 5 lat temu. To tak myślę, nawet ich jest coraz mniej, to ja tak myślę, nawet do 200 zł powinny za tyle schodzić. 150-200 zł, tak myślę. No i to akurat po drodze mi wpadło. Dobra, to wszystko w sumie. No później sobie wyczyszczę, zastreczuję. To poleci na razie na inny magazyn. Tam gdzie mam klawiatury, takie komputerowe bardziej rzeczy. No tu już nie ma miejsca.